Jak to jest, moi drodzy, z tą całą geografią, że za każdym razem, kiedy powiem jakieś konkretne miejsce znajdujące się w województwie świętokrzyskim, to zaraz ktoś mniej lub bardziej się do mnie przypieprzy o to, że źle mówię. Mimo że mówię dobrze, mogę się mylić w wielu różnych rzeczach, ale to, żebym się mylił z geografii i z topografii, jest bardzo nikłe, gdyż <laughs> bardzo się na tych rzeczach znam, zwłaszcza mojego regionu. Mapy to moja specjalność. Dlatego to się już często powtarza. Jeżeli mówię, że coś miało miejsce w tej miejscowości, w tym powiecie, w tej gminie, to to <laughs> było w tej miejscowości, w tym powiecie, w tej gminie. Najbardziej chyba, co mnie uderzyło, to kiedy zrobiłem odcinek kryminalnych Kielc o tym mordercy z Legii Cudzoziemskiej, gdzie do morderstwa doszło w miejscowości Silpia, powiat włoszczowski. To chyba z 7 osób tam zjechało mnie w komentarzach, później oczywiście usunęli, kiedy się okazało, że nie mają racji, że Sielpia to jest przecież w Końskich, to w ogóle nie ta sytuacja, co ty piszesz, nie, Silpia, nie, to nie we Włoszczowie, to w Końskich. Ja mówię, no tak, Sielpia, może tak, ale ja tu mówię o miejscowości, która się nazywa Silpia i tak tłumaczę jednemu, drugiemu, trzeciemu, czwartemu, piątemu, szóstemu, siódmemu. I wtedy, kiedy wreszcie im wytłumaczyłem, że tu chodzi o miejscowość Silpia, nie Sielpia, wyraźnie jest napisane, no to wtedy nagle usuwali swoje komentarze, że no, racja. Już należy się z czymś mylę i trzeba zamiast samemu sprawdzić, popatrzeć. Ja, jeżeli wyszukuję, że na przykład wynoszenia śmieci, że wyszukuję jakiś problem, czy błąd, jaki oni popełnili, to mimo tego, że zazwyczaj wiem, o co tam chodzi, to i tak sprawdzam dwa razy, żeby mieć pewność, że rzeczywiście mam rację i że to jest błąd. A nie z marszu wypisuję, że o, bo to jest źle, <laughs> to jest źle, to jest źle. No chyba że jakaś wyjątkowa akcja była, jak wtedy, co się ten Osada Słowiańska pomylił coś tam o cesarzach, ale to też Etman zauważył tam w ich komentarzach. Ja już nie robiłem z tego odcinka, może i szkoda. Może powinien był się odezwać wtedy. Dzisiaj też dałem odcinek, że wracamy do powiatu jędrzejowskiego. Darth Ritter, no pozdrawiam cię, ale skąd żeś ten Jędrzejów wytrzasnął, to nie wiem. Wyraźnie jest napisane, że chodzi mi o powiat jędrzejowski, nie o sam Jędrzejów. Też tutaj od razu obraza. A co do tej geografii, tak ogólnie rzecz biorąc, to w nowym roku zaplanowałem sobie taką wyprawę jakby do źródeł Nilu, jak to się mówi, gdyż w pewnym sensie jestem potomkiem ludzi z Ponidzia, chcąc nie chcąc. Jedna moja prababka była z Korytnicy, co jest w zasadzie w gminie Sobków, o której wczoraj opowiadałem. Później moja babka jest z Chęcin. A jeżeli chodzi o Hotel Czerwony, o którego <laughs> Ptaszek na Discordzie pytał się, bo nie mógł chłop znaleźć. No szukał, ale nie mógł znaleźć. To miejscowość Hotel Czerwony jest w powiecie buskim, mój drogi. Wiem, ja tam puściłem tę piosenkę i cię namówiłem, że takie rzeczy tylko w Hotlu Czerwonym. Właśnie hotlu, hotel, <laughs> to jest jedno i to samo, panie ptaszku. Ale to też muszę ci później wysłać wiersz, który w ogóle jest napisany na doświadczeniach, jakie miałem w hotlu.
Ty zawsze wolna, ja narzeczony, jestem od ciebie uzależniony.
No jeszcze wracając do tego Ponidzia, bo trochę znowu zszedłem w bok, no to postanowiłem sobie, że zwiedzę kilka źródeł takich większych rzek tego Ponidzia, tak z ciekawości. Wybiorę się w nieznane, jestem prawie już przygotowany, więc jak tylko zrobi się jakoś cieplej, na wiosnę już po rozmrozach będę sobie podróżował po ponickich polach i lasach i próbował znaleźć źródła rzeczek, w zasadzie takie rzeczki, może potoki. Zaczniemy oczywiście od Nidy i później większe dopływy: Kwilinianka, Brynica, Lipnica, Wierna Rzeka, Czarna Nida, Brzeźnica, Struga Podłęska i Maskalis. Później się też trochę chcę rozwidlić i Czarna Nida, no to oczywiście Bobrza, Morawka, Lubrzanka i Pierzchnianka. Lubrzanka to również Warkocz, a Bobrza to również Silnica, Sufraganiec i tyle. <laughs> Silnica i Sufraganiec. Więc tutaj sobie taki plan rozłożyłem, na mapie pozaznaczałem i gdzieś tam, no już bliżej lata pewnie, będę chciał poodkrywać te źródła rzek, udokumentować zdjęciowo, podzielić się z wami wrażeniami. Może jakieś vlogi z natury wreszcie zacznę nagrywać. Chciałbym. No zobaczymy, jak to będzie. Takie sobie zrobiłem właśnie zwiedzenia Ponidzia. Chciałbym też wybrać się w podróż tą kolejką wąskotorową, co tam jeździ w lato. Bardzo lubię kolejki wąskotorowe. Zresztą w Puszczy na północy Kielc bardzo dużo było tych kolejek wąskotorowych, które służyły do wycinki lasów, głównie w okolicach I wojny światowej. To była ich cała sieć. Ja nawet mam gdzieś mapę. Gdzieś znalazłem mapę właśnie wszystkich tych sieci. Niektóre z nich jeszcze są nawet dość widoczne w niektórych miejscach, więc to może jeszcze kiedyś też zaplanuję sobie pospacerować i pozwiedzać te jeszcze nie zakryte przez las, nierozkradzione części tych kolejek wąskotorowych. No bo jak już mam mapę, no to łatwo mi będzie znaleźć to wszystko. Za to na południu Kielc chciałbym poodwiedzać stare kopalnie jeszcze, odkrywkowe. Także takie plany dość dużo podróżnicze w dziczy kieleckich puszcz. No a cóż, a teraz przez zimę trzeba mi czytać utwory Adolfa Dygasińskiego, który większość swojej prozy osadzał właśnie na Ponidziu, bo wierzył on, że celem pisarza jest poznać ziemię własną i poznanie takie uwydatnić w literacki sposób. A wstyd przyznać, że nic jeszcze Dygasińskiego nie czytałem, więc najwyższa pora to nadrobić. Zwłaszcza, że przecież Dygasiński to taki drugi po Żeromskim pisarz ziemi świętokrzyskiej, kieleckiej. To dopiero potem, to dopiero za chwilę. Z przyjemnością te vlogi z odkrywania źródeł chyba nagram. Także dajcie znać w komentarzach, czy byście chcieli razem ze mną odkrywać te nieodkryte popkulturze <laughs> kieleckiej zakątki Ponidzia w tym wydaniu. Trzymajcie się, moi mili, i uważajcie na siebie.